Otepää to dla Justyny Kowalczyk miejsce szczególne. To właśnie tu w styczniu dwa tysiące szóstego roku po raz pierwszy stanęła na podium Pucharu Świata, zajmując trzecie miejsce w biegu na dziesięć kilometrów stylem klasycznym. Rok później na tym samym dystansie była bezkonkurencyjna i jako pierwsza Polka w historii wygrała pucharowe zawody. Ten weekend tylko wzmocnił sentyment Kowalczyk do tej estońskiej miejscowości. W sobotę nasza biegaczka znów dokonała rzeczy wielkiej. Na finiszu odparła atak samej Marit Bjørgen i wygrała sprint stylem klasycznym.
Justyna, mocniej musisz! Justyna, Justyna Kowalczyk, ona jednak będzie pierwsza, tak!
To był naprawdę dobry bieg.
Really good race, and uh, I first time won the sprint in Otepää.
Po raz pierwszy w karierze wygrałam sprint w Otepää i to jest fantastyczne uczucie.
It's a nice feeling, and uh, thank you very much for the great competition and uh, great fun.
Chciałam wszystkim podziękować za wspaniałą rywalizację i ogromną radość, jakiej tu doznałam.
Radość polskich kibiców, których w Otepää nie zabrakło, była nie mniejsza. Kowalczyk po fenomenalnym Tour de Ski pokazała, że wciąż jest w wyśmienitej formie i że kwestia kryształowej kuli wciąż jest sprawą otwartą.
W tej chwili o tym nie myślę.
I don't think about now. Uh, I think
Skupiam się na rywalizacji i zobaczymy, co będzie.
A w niedzielę znów było bajecznie. Kowalczyk na swoim koronnym dystansie dziesięć kilometrów stylem klasycznym wręcz znokautowała rywalki. Liderkę Pucharu Świata Marit Bjørgen wyprzedziła aż o dwadzieścia dwie sekundy. Trzecia Therese Johaug do Polki straciła ponad czterdzieści. Norweżki wciąż są bezradne w starciu z naszą biegaczką.
I was feeling really good today.
Dziś znowu było wyśmienicie. Pierwsza część dystansu była dość łatwa.
Uh, first part was
Co istotne, moje narty dziś niosły mnie perfekcyjnie, zwłaszcza na zjazdach.
uh, my ski was working perfect, especially in the downhill.
W Otepää Kowalczyk odrobiła kolejnych czterdzieści punktów do Marit Bjørgen w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Do liderki Polka traci już tylko sześćdziesiąt dwa punkty. Czwarta z rzędu kryształowa kula wciąż jest realna, ba, zbliża się dużymi krokami.